Do zawodów Hobby Horse Clementine D R pozostały jedynie dwadzieścia dwa dni. Dostaję od Was mnóstwo pytań i codziennie postaram się odpowiedzieć na jedno z nich. Tak więc czytam pytanie od Gabrysi. Co to jest Liga Hobby Horse'ów Clementine D R? Jest to cykl sześciu spotkań w tym roku, każdy o innej tematyce przewodniej i podczas tych wydarzeń, podczas tych zawodów Hobby Horse'ów macie możliwość wygrania wspaniałych nagród. Jeżeli weźmiecie udział w pięciu z sześciu zawodów w tym roku, weźmiecie udział w losowaniu i możecie wygrać wspaniałe nagrody, między innymi voucher do sklepu Clementine D R o wartości tysiąca złotych i wiele, wiele innych fantastycznych nagród. Tak więc zapraszam do zapisywania się na zawody. Link w komentarzu.